Czas renamentu i przejrzenia wszystkiego. Renament. Renament. Czy ty zrobiłeś w swoim życiu renament swojego serca? Renament jest czymś wielkim na zakończenie roku i sezonu. Zastanów się, czy ty zrobiłeś renament w swoim sercu. Chcę ci powiedzieć, że kiedyś ja zrobiłem renament mojego serca i mojego umysłu. Zrobiłem go osobiście i personalnie. I przez ten renament kiedyś, gdy zawołałem do Jezusa, tak jak słyszysz, do Jezusa, spotkałem się z Nim jako z osobą, poprzez renament mojego serca. I powstaje pytanie, czy ty taki renament kiedyśkolwiek zrobiłeś w swoim sercu? Czy spotkałeś się indywidualnie z osobą Jezusa Chrystusa? Namacalnie czy spotkałeś się z Nim? Ja się z Nim spotkałem kiedyś. Nazywam się Paweł Larma i jestem ewangelistą. I dziś ci głoszę tutaj słowo pełne Ewangelii. O tym, że ja kiedyś zrobiłem renament mojego serca. Spotkałem się z Jezusem i zobaczyłem, że to jest osoba. To nie jest religia. To nie jest ktoś historyczny. To nie jest ktoś historyczny, jak sobie myślisz. Lecz ktoś wielki. I On dotknął mojego serca poprzez to, że zrobiłem renament w Nim. I zobaczyłem, jak w złym miejscu jestem w swoim życiu. Jak w złym miejscu jestem, że ja nie znam osobiście, personalnie i namacalnie Jego. Inni ludzie Go znali. Inni ludzie, lecz ja Go nie znałem. I nie pytam się o znajomości twojej religii, czy czegokolwiek. Czy ty zrobiłeś renament swojego serca? Czy masz tą pewność, że po śmierci będziesz z Nim w niebie? A może będziesz w piekle z Lucyferem? Powstaje pytanie, jak wielką rzeczą jest zrobić renament swojego serca i zobaczyć to, czy jesteś tak naprawdę z Jezusem Chrystusem pojednany. Czy masz tę pewność, że po śmierci pójdziesz do nieba? Czy masz tą pewność? Ja kiedyś wezwałem Jego imienia. Renament zrobiłem całkowity. I przyszedł On. Zobaczyłem, że Jezus to jest osoba. To jest osoba, tak jak słyszysz. Tak jak ludzie chodzą na tym miejscu i wszędzie masz styczność z ludźmi. Bliżej lub dalej. Relacyjnie. Niektórzy są twoimi przyjacielami.
Niektórzy są partnerami twojego życia. Lecz ci się pytam, czy Jezus Chrystus stał się twoim Panem, bliższym niż ojciec i matka? On może stać się dzisiaj twoim Panem i Zbawicielem. I wtedy odczujesz bezpieczeństwo. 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 To słowo, które może być w twoim życiu realne i namacalne. Poprzez to ja zawołałem do Niego. Przyszedł Jezus Chrystus, zmartwychwstały Bóg i odczułem, że to jest osoba i ja doświadczyłem bezpieczeństwa w Jego osobie. On nie wisi na krzyżu w kościele. On nie leży gdzieś w żłobku. Lecz On jest żywy i zmartwychwstały. On po 3 dniach zmartwychwstał. Ja wołałem kiedyś do Niego z łzami w oczach. I On przyszedł w swoim Duchu Świętym jako osoba. I odczułem bezpieczeństwo, tak jak słyszałeś. Bezpieczeństwo. Dlatego dziś ci mówię o tym, że On jest realny i dostępny dla ciebie. To jest jeden krok twojej decyzji, że ty zawołasz Jego. Że ty zawołasz Jego, tak jak jest napisane w liście do Rzymian 10:13, że jeśli wezwiesz Jego imienia, świętego Jezus, On może stać się twoim Panem i Zbawicielem i ratownikiem. I wtedy odczujesz w swoim sercu bezpieczeństwo, bo On wypełni twoje serce swoim świętym duchem. I zobaczysz, że to jest realna osoba. Realna osoba. Jak ważny jest renament swojego serca, by zrobić go przed końcem tego roku, który się już kończy. Ty dziś możesz być nowym stworzeniem, tak jak stałem się kiedyś ja, nowym stworzeniem. Dlatego dziś ci głoszę Ewangelię, byś wiedział, że możesz się spotkać realnie, namacalnie z osobą Jezusa Chrystusa i z Jego Świętym Duchem. On jest żywy, żywy, żywy i zmartwychwstały i dostępny dla ciebie. Dostępny. On wciąż ciebie słyszy. On zna każdy twój krok, każde twoje bicie serca. I wie, czy jesteś blisko Niego, czy daleko. Lecz w czym istnieje rzecz? Chodzi o to, byś po śmierci nie był w piekle z diabłem, z Lucyferem, lecz z Jezusem w niebie. Niebo jest dostępne dla ciebie. Dostępne dla ciebie. Wystarczy, że uwierzysz w tą prawdę, że Jezus Chrystus na krzyżu Golgoty przelał swoją świętą krew za ciebie i za mnie. Byś mógł dokonać w swoim życiu renamentu i zobaczyć, czy jesteś w dobrym, czy w złym miejscu. Czy jesteś w dobrym, czy w złym miejscu. Byś mógł Go znać personalnie, osobiście, namacalnie, indywidualnie spotkać się z Nim. Z Nim, jako żywym Królem i Panem. Nie tylko od święta, lecz na co dzień być z Nim pojednany. Słowo Boże nam mówi w liście do Koryntian, że jeśli uczynisz Jezusa swoim Panem, staniesz się nowym stworzeniem i wszystko stare przeminie. Zacznie się nowy rozdział w twoim życiu i będziesz żył inaczej. On zmieni twoje myślenie jako pierwszą rzecz. Nie zrobi z ciebie innego człowieka. Ożywi twojego obumarłego ducha i staniesz się nowy, nowy. Zaczniesz myśleć inaczej, na sposób Boży, nie na sposób ludzki.
Nie na sposób ludzki, bo Jezus to ktoś więcej niż tylko w twoim życiu pójście do kościoła. On jest realny i namacalny. My jesteśmy ludźmi, którzy realnie, namacalnie spotkali się z Nim. Z osobą Jezusa Chrystusa. Realnie i namacalnie. I On stał się żywy w naszym życiu. On wypełnił nas swoim Duchem Świętym. Dlatego dziś Ci mówimy Ewangelię. Prostą Ewangelię. Jezus jest zmartwychwstały. On jest o krok Twojej decyzji. Ty dziś zawołaj do Niego, by przed końcem tego roku pojednać się z Nim i być w niebie z Nim. Nie w piekle z Lucyferem. Lucyfer zawładnął światem i on włada nieodrodzonymi duchami. Chyba nie chcesz pójść na wieczność do piekła. Zawołaj Jego imienia świętego. On da ci się poznać, jeśli przyjdziesz do Niego szczerze, z determinacji swojego serca i powiesz, że Go potrzebujesz. On przyjdzie do ciebie. On przyjdzie do ciebie i spocznie moc na twoją decyzję. I On wleje w twoje serce swoją miłość. I zobaczysz, jak wielkim i potężnym Bogiem On jest. On jest tu na tym miejscu. Tu na tym miejscu, gdzie dwaj lub trzej zebrani w imieniu Jezus. On jest na tym miejscu. On widzi każdy twój krok, każdy twój czyn. On nie ma do ciebie żalu. 2000 lat temu na krzyżu Golgoty dokonał wymiany. Poszedł zamiast nas na krzyż. Przelał swoją świętą krew za każdą twoją sprawę, za każde twoje przewinienie. Za wszystko złe i co dobre zrobiłeś. I pomimo to, że jesteś daleko od Niego, nie jesteś blisko, On wciąż na ciebie czeka. Jedną ofiarę raz na zawsze uczynił. Jezus Chrystus na krzyżu Golgoty dokonał wymiany. Jeden grzech cię od Niego odłącza. To jest to, że Go nie zaakceptowałeś jako swojego Pana i Zbawiciela. Nieważne, co dobrego w swoim życiu zrobiłeś i w jakim miejscu jesteś. Nieważne, do jakiego kościoła chodzisz lub nie chodzisz. Zadaj sobie to pytanie jedno zasadnicze. Czy ty po śmierci masz pewność, że pójdziesz do Jezusa, czy pójdziesz do diabła? Słowo Boże nam mówi w liście do Hebrajczyków 9:27, że człowiekowi jest dane jeden raz umrzeć, a potem sąd. I będziesz musiał zdać weryfikację swojego serca. Czy pójdziesz do piekła, czy do nieba. Jeśli twoje imię nie będzie zapisane w Księdze Życia, pójdziesz do piekła. I cię tutaj nie straszę. Możesz przeczytać o tym w objawieniu Jana 20:15. Że jeśli twoje imię nie jest zapisane w Księdze Życia, pójdziesz do jeziora ognistego razem z Lucyferem.
Diabeł został pokonany na krzyżu Golgoty 2000 lat temu. Jezus pokonał śmierć na krzyżu Golgoty 2000 lat temu. Poniósł karę należną nam, abyśmy dziś mogli czerpać z Jego chwały. I 2000 lat temu na krzyżu Golgoty poniósł wszelką chorobę i wszelką niemoc na swoich barkach. O tym pisze nam list Piotra, że On grzechy nasze nosił sam na własnym ciele, a Jego ranami jesteśmy uzdrowieni. O tym mówił prorok Izajasz, że Jezus był nazwany mężem boleści, doświadczonym w cierpieniu, oswojony z cierpieniem. On wycierpiał za każdą jedną chorobę na tej ziemi. Za każdą jedną chorobę na tej ziemi. Mam papiery, że jestem zdrowy psychicznie. Dziś słyszysz pełną Ewangelię o tym, że Jezus Chrystus jest dostępny dla ciebie. I wielu ludzi podchodzi i mówi, że mam się puknąć w głowę. Jezus mnie puknął w głowę swoim Duchem Świętym, dlatego dziś stoję, mówię ci Ewangelię i nie wstydzę się o tym mówić, że Jezus to mój Król i mój Pan. I On mnie ożywił, dlatego dziś ci głoszę to, byś wiedział, byś nie zatracił swojego życia przed końcem swojego tego roku 2024. Dokonaj renamentu swojego serca i zobacz, w jakim miejscu jesteś. Gdzie zmierzasz, dokąd idziesz. Czy masz tą pewność, że twoje życie się skończy i będziesz z Jezusem w niebie? A może tej pewności nie masz? A może tej pewności nie masz? W liście do Rzymian jest napisane, że musisz uwierzyć w sercu swoim, że Jezus Chrystus umarł za ciebie. Musisz uwierzyć, ustami musisz wyznać, że On jest twoim Panem, a wtedy będziesz uratowany. Od czego? Od piekła. Od piekła. Piekło jest stałe dobrych ludzi. Nie musisz być wcale dobrym człowiekiem, żeby trafić do nieba. Już Łotr na krzyżu do Jezusa powiedział: Panie, wspomnij na mnie, gdy pójdziesz do swojego królestwa. Jezus mu odpowiedział: jeśli dzisiaj będziesz ze mną w raju. Jeden akt decyzji Łotra na krzyżu sprawił to, że poszedł po śmierci swojej do nieba. Jeden akt twojej decyzji, ostatniej minuty twojego serca mogą sprawić, że będziesz w niebie, nie w piekle. To jest, wystarczy to, że zawołasz do Niego, powiesz, że Jezu potrzebuje Ciebie, a On przyjdzie do Ciebie i zmieni Twoje życie. Ożywi Twojego młodego ducha i staniesz się nowy, zmartwychwstały. Słowo Boże mówił, że tak jak On zmartwychwstał, tak samo my zmartwychwstaniemy. Tak samo my zmartwychwstaniemy. I w liście do Koryntian jest napisane, a jeśli nie ma zmartwychwstania? Jeśli nie ma zmartwychwstania, daremna jest nasza wiara, daremne jest nasze głoszenie. Lecz Jezus jest zmartwychwstały i żywy, jako jedyny w historii, zmartwychwstał w ciele i poszedł do nieba w ciele. Grób jest pusty. Wszystkie fakty udokumentowane mówią o tym, że Jezus zmartwychwstał jako jedyny w istnieniu tej ziemi. Jako jedyny. I On wkrótce wraca. On powiedział do swoich uczniów: idę przygotować wam miejsce, abyście gdzie ja jestem i wy mogli być.
On powiedział, że w domu Jego Ojca jest wiele mieszkań. Bym by wam powiedział, idę przygotować wam miejsce, abyście gdzie ja jestem i wy byli. To słowa Jezusa.
A nie może być trochę ciszej?
Dziś ci głoszę Ewangelię o tym, że Jezus Chrystus jest dostępny. Słowo Boże mówi, że jeśli my będziemy milczeć, kamienie krzyczeć będą. Nazywam się Paweł Larma, jestem ewangelistą. Mówię ci tu dziś pełną Ewangelię. Słowo Boże mówi nam, że to, co nam mówili na uchach, mamy krzyczeć na dachach, a ja stoję na moście i krzyczę. Jeśli komuś się to nie podoba, może zadzwonić po policję, to wszystko jest prawnie. Mam 2 godziny czasu, mogę to robić tutaj prawnie, prawnie i według ustawy. Jezus Chrystus jest dostępny dla ciebie. Słowo Boże mówi nam w liście do Rzymian. Jak ludzie mają usłyszeć, jeśli nie ma tego, kto głosi? Dziś słyszysz pełną Ewangelię o tym, że jest dostępne dla ciebie niebo. To jest wszystko akt twojej decyzji. Akt jednej decyzji. Uznasz w swoim sercu, że jesteś grzesznikiem i że nie znasz Jezusa. Jeśli zdecydujesz, że jesteś grzesznikiem, nie znasz Jezusa, zawołaj do Niego. Zawołaj do Niego. On przyjdzie, objawi ci się jako żywy Bóg, bo to jest osoba zmartwychwstała i żywa. Zmartwychwstała i żywa. I wielu ludzi to się nie podoba, jak słyszą pełną Ewangelię. Ale jak pójdę do kościoła i organista z niewieściałym głosem zaśpiewa, to się podoba. Lecz Jezus jest zmartwychwstały i żywy. My jesteśmy ludźmi przyrodzenia, którzy na co dzień uzdrawiają chorych i wypędzają demony. Jeśli ty masz ból w ciele, możesz podejść do mnie. Pod naszymi rękami ludzie byli uzdrawiani z przeróżnych chorób. Znikały raki z ludzi ciał, nowotwory i guzy. Ludziom rosły nogi, które były krótsze przez moc zmartwychwstałego Syna Bożego. Tą samą moc, co podniosła Go z martwych. Ta sama moc, co podniosła Jezusa z martwych, jest w nas. Jest w nas. Dlatego dziś masz ten przywilej, tą łaskę usłyszeć publicznie głoszoną Ewangelię. Głosimy wszędzie. W Gdańsku, w Elblągu, w Warszawie. Możesz usłyszeć nas. Możesz wiedzieć o tym, że Jezus to nie religia. Jezus nie był religijnym człowiekiem w ogóle. On wchodził między tłum i mówił. I mówił ludziom. Tak samo my dziś, jak pierwsi apostołowie, pierwsi uczniowie Jezusa, głosimy ci publicznie Ewangelię, byś wiedział o tym, że jest dostępne dla ciebie niebo, jest dostępne dla ciebie życie wieczne. Życie wieczne w Jezusie Chrystusie. To jest akt twojej decyzji. Koramasiki abrando robosori viavas. Restra makuro beyama makasagri. Robobosandra makaria darbosodrivi. Rosso kongara magaya masa. Roboroni sabakayo. Jezus to Król. Jezus to Pan. To nie jest jakaś figura.
Chcę, byś wiedział o tym i zdał sobie sprawę, że On jest zmartwychwstały, że On jest zmartwychwstały i obecny na tym miejscu. On jest duchem. Nie możesz Go zobaczyć oczami fizycznymi, lecz Go możesz odczuć w swoim ciele, w swojej duszy. Jeśli weźmiesz do Niego, wyciszysz się, zrefleksujesz się, zobaczysz, że On jest. Jeśli będziesz pragnął, On da ci się spotkać z tobą. On jest dostępny. Nie blokuj Ducha Bożego, by przemawiał do ciebie. On zmieni twoje myślenie, jeśli pozwolisz Mu na to. Jezus to dżentelmen, Duch Święty to dżentelmen i nie pycha się do twojego życia z butami. To jest akt twojej decyzji. Tylko ty zawołaj do Niego, a zobaczysz, że On jest żywy. Jeśli uczynisz to szczerze, zawołasz do Niego z głębokości swojego serca. Zobaczysz, że On jest żywy, bo On jest zmartwychwstały. Tak jak ci mówiłem, dokonaj renamentu swojego serca. Wezwij imienia Jezusa, będziesz żył. A będziesz żył i nie pójdziesz po śmierci do piekła. Nie pójdziesz do diabła po śmierci, lecz będziesz z Jezusem w niebie. On wleje ci pokój, jakiego nie da ten świat. On powiedział, że On pokój swój daje. Nie taki, jak świat daje. Niech się nie tworzy wasze serca i niech nie wpadają w zamęt. Jak wiele serc dziś wpada w zamęt. Jest rozchwianych emocjonalnie ludzi. Emocjonalnie odurzonych alkoholem, bo nie umieją inaczej żyć. Jeśli ktoś nie umie inaczej żyć bez alkoholu, stał się już nałogowym alkoholikiem. Jeśli pijesz codziennie, jesteś alkoholik. Jeśli wciągasz w nosa codziennie, jesteś ćpunem. Lecz to nie ma w ogóle żadnego znaczenia, co robisz złego, a co robisz dobrego. Możesz być biznesmenem, sprzątaczką lub pijakiem pod sklepem. Potrzebujesz narodzić się na nowo z Bożego Ducha. Bóg nie dzieli ludzi na żadne nacje, na grupy społeczne. On tak nie dzieli ludzi. On patrzy na serce. On patrzy na serce. Człowiek patrzy na to, co widzi oczami, lecz Bóg patrzy na serce. I On patrzy na twoje serce. Patrzy. Patrzy na twoje serce. I On chce, byś był z Nim w niebie. Na wieczność. Nie z tym diabłem, Lucyferem w piekle. Dziś możesz zawołać do Niego. Możesz stać się nowym człowiekiem. Tak stałem się ja nim. Ja stałem się tak właśnie nim. Zawołałem do Niego szczerze z serca. I On przyszedł. Odczułem, że to jest osoba. Tak jak ci mówiłem. Dlatego dziś nie wstydzę się mówić, że On jest moim Panem. Nie wstydzę się mówić, że On jest moim Panem.
I mówię Ci o tym, z imienia, nazwiska jestem znany. Nazywa się Paweł Larma. Jestem ewangelistą. Głoszę dziś Ci Słowo Boże. Dziś możesz spotkać się z Jezusem. Personalnie, osobiście i namacalnie. Możesz odczuć Jego osobę. Mówię Ci o czymś większym, niż doświadczyłeś swojego życia. Nie jakimś uniesieniu emocjonalnym, lecz spotkaniu ponadnaturalnym. O ponadnaturalnym spotkaniu z osobą Jezusa Chrystusa, z osobą Ducha Świętego. Koroma sangar bio sodoroma. Jeśli ty nie spotkałeś się z osobą Ducha Świętego, dziś możesz spotkać się z Nim. Możesz się spotkać. Jeden akt twojej decyzji. Jeden akt twojej decyzji prywatnej. Masz ośrodek decyzyjny, możesz podjąć decyzję, by na wieczność być z Jezusem, nie z Lucyferem w piekle. To jest to, że zawołasz do Niego. Prosto. Powiesz: Jezu, potrzebuję Cię. Przepraszam, że żyłem bez Ciebie. Jeśli tak uczynisz, staniesz się nowym stworzeniem. Nowym. I On przyjdzie do Ciebie, Duch Święty, i odmieni Twoje życie. Jeśli jesteś chory, a słyszysz mój głos, możesz być uzdrowiony. Jeśli masz nieuleczalną chorobę, lekarze wykryli coś u Ciebie nieuleczalnego, możesz podejść do nas. Pomodlimy się o Ciebie i choroba odejdzie raz na zawsze przez moc zmartwychwstałego Syna Bożego. Robosokoramagangaridiburasania. Robosongaramagayas. Soromogongaramastidia. Jeśli jest na tym miejscu osoba, którym dłuższy czas zmaga się z bólem serca lub masz problem z zastawką w sercu, coś wykryli u ciebie lekarze, podejdź do mnie, pomodlę się o ciebie, ten problem zniknie przez moc imienia Jezus. On jest dostępny dla ciebie, to zmartwychwstały Bóg. My w Jego imieniu sprawujemy dziś Ci poselstwo. Masz przywilej łaski zaczerpnąć dziś z nieba. Zaczerpnąć dziś z nieba. Jesteśmy tu dla was. Dla was. Nie jesteśmy tutaj po to, bo nam się nudzi. Jesteśmy dla was. Słowo Boże mówi, że darmo wzięliście, darmo dawajcie. Darmo dawajcie. Korobosiki abra karamasidio brodormes. Rogosangaramadiabo. Rosso doremika halamajados. Jezus to Król. Jezus to zmartwychwstały Bóg. Jeśli ty dłuższy czas jesteś kobietą, masz problem z nerkami, z lewą nerką, możesz podejść do mnie, pomodlę się i ten problem lewej nerki twojej zniknie. Jesteś kobietą, masz problem lewej nerki, przechodzić w kierunku baszty od bramy. Dziś możesz dostąpić uzdrowienia przez moc zmartwychwstałego Syna Bożego. Wszystko krok twojej decyzji. Jezus to Król, zmartwychwstały Bóg. Rosso Koromaganga Barabas. Sormekia.
Dziś możesz być częścią nieba. Możesz stać się obywatelem nieba. Możesz zawołać imienia Jezus. Imienia świętego Jezus. Korobo soto roba karamadias. Rosongongare masade yamogo. Soromogongare masade rebios. Shurmagandare bidios. Jeśli jesteś kobietą po 50 roku życia i masz problem z refluksem w żołądku, możesz podejść teraz do mnie. Dłuższy czas. Może brałaś nawet leki, masz problem refluksa w żołądku, jesteś kobietą po 50 roku życia. Możesz podejść teraz do mnie i twój problem zniknie. Korosundre masakjas. On jest żywy i zmartwychwstały. Tak jak słyszysz, dokonaj renamentu swojego serca i spotkaj się z osobą Jezusa Chrystusa, a zobaczysz, że to jest osoba. To nie jest ktoś odległy. On jest bliski Tobie. On jest bliski Tobie. To jest krok Twojej decyzji, że zawołasz do Niego i staniesz się nowym stworzeniem. Nie głoszę dziś tu religii Tobie. Mówię Ci o personalnym, osobistym, indywidualnym, namacalnym spotkaniu z osobą Jezusa Chrystusa. Koroszotor Masade Yamaka. Jezus to Król, On czeka na Ciebie. Choćbyś wszystko miał dziś zapomnieć, nie zapomnij jednej rzeczy. Jezus czeka na Ciebie. Wciąż na Ciebie czeka. Wezwij Jego, a będziesz żył. Wezwij Jego, a będziesz żył.